Miramax Films is proud to present one of the most celebrated motion pictures of the year, the winner of the nineteen ninety-four Palme d'Or, picture of the Cannes Film Festival.
Imperial Entertainment przedstawia jedno z największych filmowych wydarzeń roku. Złota Palma dziewięćdziesiąt cztery. Najlepszy film festiwalu w Cannes.
Come on, let's get in character. Why are you so interested in big man's wife?
Wczuj się w nastrój.
Oh, he's going out of town, Florida.
Co cię obchodzi żona szefa?
He asked me if I take care of her while he's gone.
Wyjechał na Florydę i prosił mnie, żebym się nią zajął.
Take care of her? No, show her a good time, make sure she don't get lonely.
Żebyś się nią zajął. Lojalność.
You see, this is a moral test of oneself.
To moralny sprawdzian sam po siebie.
I do believe Marcellus, my husband, your boss, told you to take me out and do whatever I wanted.
Marcellus, mój mąż, twój szef, kazał ci robić to, co ja chcę. Czy umiesz pozostać lojalnym?
You can maintain loyalty.
The night of the fight, you may feel a slight sting.
Zdrada. Dokucza ci ambicja.
Pride only it never helps.
Duma tylko boli, nie pomaga.
In the fifth, your ass goes down.
W piątej rundzie dajesz dupy.
I have to say, you play with matches, you get burned.
Zbrodnia. Nie baw się ogniem, bo się sparzysz. Do takiej roboty trzeba brać spluwę.
We're in a lot of danger, aren't we?
Znajdę kutasa i pod ziemią.
I'm prepared to scour the earth for that.
Nie poznasz faktów. Przerwałem ci koncentrację. Nie poznawszy fikcji.
You got a corpse in a car, mine's ahead in the garage.
Trup bez głowy w wozie w garażu?
Take me to it.
Prowadź.
Don't you hate that?
Okropne, nie?
Hey, what?
Co?
Uncomfortable silences.
Krępująca cisza.
John Travolta, Samuel L.
John Travolta, Samuel L.
Jackson, Uma Thurman, Harvey Keitel, Tim Roth, Amanda Plummer, Maria de Medeiros, Ving Rhames, Eric Stoltz, Rosanna Arquette, Christopher Walken,
Jackson, Uma Thurman, Harvey Keitel, Tim Roth, Amanda Plummer, Maria de Medeiros, Ving Rhames, Eric Stoltz, Rosanna Arquette, Christopher Walker oraz Bruce Willis.
Looking at something for you, my friend.
Gapisz się, koleś? Tylko nie koleś tłuku. Gincie, skurwysyny.
A new film directed by Quentin Tarantino.
Nowy film Quentina Tarantino, reżysera Wściekłych Psów, Pulp Fiction.
Pulp Fiction.
You really thinking about quitting?
Rzucisz to?
Most definitely.
Tak.
What you gonna do then?
A potem będę chodził po matce ziemi.
Basically, I'm walking around about. What you mean walk the earth?
To znaczy, jak Caine w kung fu.
You know, like Kane Kung Fu.